Gdzie on jest? O mój Boże. Jest. <laughs> Trzeba się rozglądać, Jasiu. Mniej mówić, więcej patrzeć. U Jezus. I kogo mamy teraz imieniny? Jest 26, sobota, Dionizego, Szczepana i Zenona. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego solenizantom, wspieraczom, oglądaczom. Wszystkiego dobrego. Siema, Jasiu.
Siema.
Siema, siema. Krzycz, kurde, z entuzjazmem trzeba podchodzić. A nie tako zamułą. I co my będziemy robić? Idziemy do kus. Bierz wiaderko. Śnieg spadł, trzeba przywitać się żarciem, bo kurde się obrażą. Do Brunona? Chodź, Bruno. Pokaż. Żeby nie za dużo. Tak trochę, na rozruch tylko. O. Resztę dla kus. <laughs> Kurde, jak się boją, to za kozy. Bruno tam wywalone, ma dali żarcie, to swoi, kurde. Cześć, Anka. Chodźcie. <laughs> Nie widać nic. A i co? Wydygane. Siano później przyjdzie. Skupcie, co macie na ziemi. Wszystko wyciągacie, kurde. A ja tylko mam robić. Macie wodę? Macie jeszcze. Dobra, parę łyczków. A niech siedzą cały dzień, całą noc. Pewnie jajek mnie zniosą. A dzień przed Wigilią albo Wigilię było 7 stopni. Kurde, ponad 10 jajek, chyba więcej, z 15 jajek. Od razu. Po dwóch dniach, czy tam po jednym dniu. Od takiej temperatury. Takie są wrażliwe na temperaturę, dlatego jak ktoś może, to kurnik wystarczy do 16-17 stopni. Ogrzać w zimę, dać światełko. I kurde, wtedy masz jajeczko. To jest królik, ale wydłuże. Te trochę mniejsze, no ale te już kurde. Trzeba słomy im przynieść, wyścielić. Żeby się nie męczyły żadną z tej kokcydiozą. Mają trzymać masę. Ty nowego samca widziałeś, Jasiu?
Tak, widziałem.
A kiedy ty widziałeś?
Wczoraj.
Na żywo?
Tak.
Kiedy?
Po zbieraniu jajek.
A, no ta, zapomniałem. No ta, jajka zbierał. Młody, kurde. Się wydało, farmer nic nie robi. I co, ładny ten samczyk?
Bardzo.
Bardzo ładny? A jaka to rasa?
Wiesz, Jasiu, czy nie wiesz?
Nie.
Belgijski olbrzym, biały. Bob. W skrócie na niego możesz mówić. Zobacz, ile zeżar mieszanki. Dobry znak, chłonie. Sianko powyciągane. Połowę wody wypił. Ty, kurde. Mimo długiej podróży sobie ładnie się zaaklimatyzował. No, żadnych tutaj niepokojących rzeczy nie idzie zaobserwować. Jest żwawy, ruchliwy, ciekawy. Także zdrowo się zachowuje. No cóż, no jest odchowanym samcem, więc tutaj tak szybko go raczej nie zabije. <laughs> Wytrzyma może dłużej jak dzień, dwa. Nie no. Jak coś by miało się stać, to w przeciągu pewnie 2-3 tygodni, a nie tam paru dni, bo czasem po zakupie tak bywa, że stres wystarczy. A żeby królik przestał trochę jeść, a jak przestanie jeść, to i zaraz odporność spadnie, a jak odporność spadnie, to zaraz jakieś bakterie, czy nawet wirusy są w stanie takiego królika męczyć. Jest ty królik. Patrzę, oczy masz przyłzawione. Się kurde zmagasz z czymś. No to chyba ciebie tutaj kokcydioza brała. Zobaczymy. Może im samego granulatu dać trochę. Na bogato. Słomy trzeba przynieść znowu. Co za króliki? One jedzą tą słomę, kurde. Dobra. A no i ciekawe, jak właśnie ten bob, jakie młode, z białego i z szarego to wychodzą szare, nie? O! Czy białe i szare?
Nie wiadomo.
<laughs> Się nie znam, a może czerwone albo niebieskie.
Ciekawe by było.
O, już ta samica ma ładniejsze ucho chyba. O, sorry, pani samiczko. No, ma większe, ona młodsza jest, bo ma ona... Ile ona ma? 5 miesięcy? Gotowy masz? To idź na podwórko, dla tych na klatkę zawieź. Nie ma mrozu, to jeszcze dzisiaj zawiśnie woda. O. Kurde, ta szarańcza. Nie za bardzo lubię święta, bo się mało chce, proszę państwa. Łatwo też przedobrzyć żarciem jakimś, kurde, słodycze i inne. Spać nie można, kurde. Dobra, trzeba druciki już rozwiązać. I śrubki. Nie zdejmować, ale odkręcić można z drugiej strony. Tutaj jest taki myk, że z drugiej strony, tak jak tutaj zostawiamy całą szpilkę, bo ta śruba jest na stałe, jej nie dotykamy.
Bo szpilkę tak wsadzamy, a tutaj łapiemy tylko tyle, żeby o tak o jest, prawie że idealnie. Chodzi o to, że z góry jak tam się nakłada, to jak leci beton, to nie zawala, bo jak tutaj zawali tyle gwintu, a później jeszcze odkręcić, no to czasu ile i jeszcze ile, trzeba się siłować z tym. A później przy zdejmowaniu już całej śrubki, całej szpilki, to łapiemy wkrętarką i się wykręca z betonu, bo beton powinien dobrze to oblać i stworzyć gwint, tak? Więc na razie tylko odczepię i jeszcze zostawię pewnie na dzień, dwa, żeby to jeszcze trochę podwiązało może. A później na zewnątrz i będzie trzeba zdejmować.
Mamy tu wychować. Mamy tu wychować. Ja tu wychować.
Ale bo ugryzie. Cap. <laughs>
Tap, tap. I już.
A zobacz tego białego, Adaś.
A właśnie, gdzie ten biały? O, idź zobacz.
Chodź powiedz, co o nim sądzisz. Zobacz, jaki królik.
I matki przyniesie. Ale to jest wolne.
Większy od ciebie, Adaś.
No tak.
<laughs> Widzicie, jaka to przypadłość farmerska. Zamiast zrobić od razu, jak należy, to kurde lipę odwalił i odpadło od gorąca, bo to glina, piach. Więc kolejno wiadomo, żeby się nie trzymał, ale ja to tak na szybko robiłem, więc biorąc pod uwagę zmarnowany czas, to nie jest aż tak szkoda. Teraz jest czas, żeby to poprawić, więc dwa kołeczki, będziemy zaraz pomalujemy, będzie elegancko. Zobaczysz, kurde, jak obróbki się robi. Jak robi wrażenie, kurde, aż mnie ciary przeszły. Dobra robota. Jak tam króliki? Fajna pogoda, nie? A tu jaki samczyk, kurde, fajny. Tamten elegancki. Może was do ogłoszenia dać? Zrobię zdjęcie. Dorosłe samce. No. Chyba tak zrobię. Szkoda bić, a za nie po 6 dych można wziąć. By było śmiało. Jakby ktoś szukał rozpłodnika. Kurde. 5,5 kilo. 10,5. <laughs> Kuku. Kurde. No tak. <laughs> Słabo. Ale kurde. Już teraz 50 na 50. Który dzisiaj? 26? No dobra. Zobaczymy, za kilka dni wrzucimy. Ona największa mi się wydaje z tych termonckich, więc niech tak będzie. <laughs> Że została dopuszczona, a czy on ją tam się kurde w nią strzelił, to już nie wiadomo. Ty to spryciarz jesteś, to kurde możliwe.
Kurde, jaki on żywy jest, młody. Już pewnie samicę czuje i kurde, jurny się zrobił. O. Nie jest jakiś płochliwy mocno. Zobaczymy, jak on podrośnie. I zobaczymy, jakie młode po nim będą. Miesiąc, no dwa to chyba maksymalnie, ile mógłbym jeszcze przytrzymać tę samicę, bo później to już za długo jest. Samica jak tylko osiągnie dojrzałość płciową i osiągnie swoją taką wagę, jakby docelową, zdrowo wygląda, to najlepiej ją zakocić, żeby ona w zdrowiu była. No i też, żeby jak najszybciej wiedzieć, czy się nadaje do rozrodu, no bo jeśli zepsuje, no to tam już od hodowcy zależy, czy da jeszcze jedną szansę, czy od razu ją pogoni. Ja to daję szansę. No ale jakby już drugi raz zmarnowała, to raczej bym się nie pieścił. Tylko pasztet i szkoda miejsca w klatce, szkoda roboty, szkoda wszystkiego. A to nie jest pierwsza i ostatnia samica, jest ich kilka, zawsze stado podstawowe to jest u mnie no większe niż tak jakby potrzebuję. Nie, Abi? Co ty taka skupiona? Jakbyś całego tego pana Tadeusza na pamięć znała. Miała za chwilę wyrecytować. Tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Pewnie się nie podobało, ale mimo to możecie zostawić jakąś łapkę, komentarz. No nagrane to, co było. Tak jak jest. Się przyzwyczaiłem do nagrywania codziennego, więc macie film, czy coś jest ciekawego do roboty, czy nie. No to jest nagrane. Zawsze kilka obrazków. W czasie, kiedy inni youtuberzy leżą odłogiem, to farmerek coś wam wrzuci. Na razie, cześć.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.